Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj zrobimy czytanie dla singli, czyli dla osób, które są singlami. No właśnie, czyli sprawdzimy, co słychać u naszych drogich singli. Ja mam wrażenie, że Wy zaczynacie dostrzegać, ale też szanować tutaj swoją wartość. Wy dostrzegacie, jacy jesteście, no właśnie, jacy jesteście wartościowi, jacy jesteście cenni. I teraz pamiętajcie, że to jest bardzo ważne też w związkach, w relacjach z innymi ludźmi, jak sami siebie postrzegacie. No właśnie, bo jeżeli będziecie szanować swoją, dostrzegać, szanować swoją wartość, czyli szanować samych siebie i doceniać samych siebie, to inni też będą Was widzieć takimi, jak sami siebie postrzegacie, jak sami siebie widzicie. Inni też będą o Was myśleć tak, jak Wy tutaj myślicie o sobie. No właśnie. I teraz jeżeli Wy tutaj sami siebie szanujecie, doceniacie, tutaj doceniacie swoją wartość, to inni też będą Was doceniać, to inni też będą szanować Waszą wartość i też tę wartość dostrzegać. Czyli jeżeli nie szanujecie samych siebie, nie doceniacie swojej wartości, nie oczekujcie od innych, że inni będą Was tutaj szanować, czy też dostrzegać Waszą wartość. No właśnie, Wasze działania są tak naprawdę działaniami Boga, który działa poprzez Was samych. I żeby te działania też były skuteczne, tutaj możliwe, Wy musicie w nie wierzyć, czyli ufać tutaj, że Wasze działania są skuteczne, ponieważ tak naprawdę te działania są działaniami, które tutaj są działaniami Boga, który działa poprzez Was samych. No właśnie, ale żeby te działania były skuteczne, Wy też musicie w nie wierzyć. No właśnie. Mam wrażenie, że Bóg komunikuje się z Wami tutaj poprzez swoją intuicję. Jakby przemawia do Was poprzez waszą intuicję. Jeżeli ta wasza intuicja jest słaba, no właśnie, to ten przekaz tutaj, który jest Wam przekazywany od Boga, nie będzie do Was docierał. No właśnie, albo nie dotrze, albo nie będzie odebrany tutaj w całości, czyli nie usłyszycie wszystkiego, co tak naprawdę Bóg chce Wam przekazać. No właśnie. Ja mam wrażenie, że tutaj też Bóg tutaj przekazuje Wam swoje wsparcie poprzez swoją pomoc. No właśnie, tutaj wspiera Was, pomaga Wam, no właśnie, i często jest poprzez intuicję. Jeżeli ten sygnał, jeżeli ta intuicja jest słaba, no to wtedy to pomoc, wsparcie tutaj może do Was nie dotrzeć. No właśnie. Ja mam wrażenie, dlatego karty też mówią, że Żebyście tutaj wzmacniali swoją intuicję, żeby ten przekaz, który odbieracie tutaj od Boga poprzez swoją intuicję, do Was docierał, żeby ta pomoc, to wsparcie, które jest Wam przekazywane właśnie od Boga tutaj do Was dotarły. No właśnie, Bóg pomaga Wam w realizacji Waszych pasji, wspiera Was i pomaga Wam w realizacji Waszych pasji, Waszych celów, ale żeby te pasje tutaj i cele były skutecznie realizowane z pomocy Boża, ten przekaz, ta pomoc, która jest Wam to wsparcie, ta pomoc, która jest Wam przekazywana w realizacji Waszych, musi do Was docierać. No właśnie, bo jeżeli nie będzie docierała, to Wy tych pasji, wy tych celów nie realizujecie. Mam wrażenie, że tutaj jest konieczna współpraca. Całkiem możliwe, że Bóg tutaj zsyła Wam kogoś, kto będzie Was wspierał tutaj w Waszych działaniach, kto będzie z Wami współpracował, żeby realizować Wasze pasje, Wasze cele. Całkiem możliwe, że jego pasje, jego cele tutaj będą waszymi pasjami, waszymi, no właśnie, ale żeby te pasje i cele osiągnąć, to wy razem wspólnie musicie na to ciężko pracować i musicie też pokonać trudności, jakie pojawią się Wam na drodze do realizacji tutaj waszych celów, waszych pasji. Całkiem możliwe, że działania tej osoby, która będzie Was pomagać Będzie Was wspierać tak naprawdę w realizacji waszych celów, waszych pasji. Będą tak naprawdę działaniami Boga, który poprzez tą osobę jakby będzie Wam przekazywał tutaj swoją pomoc, swoje wsparcie. Całkiem możliwe, że Wy będziecie w jakiejś relacji przyjacielskiej. No właśnie, możliwe, że będziecie przyjaciółmi, możliwe, że będziecie kochankami, czyli będziecie mieli romans, albo będziecie w jakimś związku, albo jeszcze w jakiejś innej relacji. Pamiętajcie, że romans nie zawsze oznacza związek, bo osoby, które się kochają, no właśnie, które są w sobie zakochane, wcale nie muszą być w relacji ani w związku. No właśnie. Ja mam wrażenie, że tutaj razem współpracując ze sobą, tutaj jesteście silniejsi, jesteście mocniejsi. Wy tutaj razem po prostu jesteście wielcy. No właśnie, razem jesteście wielcy, jesteście silniejsi i jesteście też mocniejsi. Was charakteryzuje stanowczość w działaniu, czyli wasze działania są stanowcze, ale w ogóle stanowczość jest waszą cechą charakteru i ja mam wrażenie, że to jest bardzo szlachetna cecha. No właśnie, albo ta stanowczość czyni was szlachetnymi. Całkiem możliwe, że jesteście szlachetnie urodzeni. No właśnie, pochodzicie z jakichś tutaj szlacheckich rodzin, czyli jesteście szlachcicami. No właśnie. Ja mam wrażenie, że tutaj do realizacji waszych celów tutaj prowadzi was wasza intuicja. No właśnie, tutaj, ale możliwe też, że Bóg za pośrednictwem tutaj waszej intuicji tutaj jakby też prowadzi was do realizacji tutaj waszych celów, waszych pasji. Ja mam wrażenie, że wy oboje jesteście starymi duszami. No właśnie, albo jedno z was jest starą duszą, no właśnie. I no właśnie, jesteście, które tutaj dążą do jednego celu, do jednego, w jednym kierunku. Możliwe, że mają wspólny cel, który realizują, czy też będą realizować tutaj razem wspólnie. No właśnie, czyli wy macie jakieś wspólne cele, które będziecie realizować tutaj razem wspólnie. A ja mam też wrażenie, że musicie też uważać no właśnie na to, co przychodzi do waszego życia, co pojawia się w waszym życiu, bo nie wszystko jest dla was dobre. No właśnie. I teraz tak, wy powinniście się nauczyć mówić nie, bo nie wszystkiemu tutaj trzeba mówić, no właśnie, nie wszystkiemu, co do was przychodzi, trzeba powiedzieć tak, no właśnie. Trzeba mieć też odwagę, żeby przychodzić czemuś, co przychodzi do waszego życia, nie lub tak, bo pamiętajmy, że nie wszystkie zmiany, które zachodzą W naszym życiu są dla nas dobre. No właśnie. I trzeba odróżniać te zmiany, które są dobre, a które są złe i też pozbywać się tych złych zmian. No właśnie, tutaj być może nie przeprowadzać tych złych zmian, tylko przeprowadzać te pozytywne, tutaj dobre zmiany w naszym życiu. Ale też pamiętajmy, że niektóre zmiany są nieodwracalne, dlatego jeżeli już przeprowadzamy te zmiany, to musimy się dobrze zastanowić, czy chcemy czy my naprawdę chcemy tych zmian. No właśnie, czy my naprawdę chcemy tych zmian? No właśnie, bo nie każda zmiana jest dobra. I nie każda zmiana też sprawi, że będziemy szczęśliwi. Tutaj odmieni nasze życie na szczęśliwe, bo mogą być takie zmiany, które mogą nas unieszczęśliwić, ale są takie zmiany, które są nieodwracalne. Jeżeli już raz, jeżeli zanim dokonamy tych zmian, powinniśmy się dobrze zastanowić, czy warto to robić, bo może tak naprawdę zamiast coś zmieniać w naszym życiu, to może warto zostać przy tym, zamiast coś zmieniać, to może warto zostać przy tym, co jest dobre, co jest pozytywne. Tutaj w naszym życiu ja mam wrażenie, że wasza relacja, tutaj wasza miłość tutaj jest jakąś przygodą. Całkiem możliwe, że wy no właśnie, tutaj na waszej drodze, tutaj będziecie doświadczać jakichś przygód, no właśnie, doświadczycie, czy też napotkacie jakieś przygody. Tylko pamiętajmy, że to niekoniecznie mogą być dobre, no właśnie, tutaj niekoniecznie mogą być dobre przygody, no właśnie.
No, dlatego zanim wyruszycie w tę podróż, musicie podjąć decyzję. Przede wszystkim, czy wy tego chcecie i czy warto wyruszyć w tę podróż tutaj razem wspólnie. Czy warto razem wspólnie przeżyć te przygody, które Was czekają? No właśnie. Czy może zamiast wyruszyć razem w jakąś podróż, tutaj zacząć wszystko od nowa, od początku, może warto zostać tu, gdzie jesteście. No właśnie. Tutaj, ale myślę, że jednak mimo wszystko tutaj warto, przynajmniej to jest takie moje zdanie osobiste, że mimo wszystko tutaj warto wyruszyć w tę podróż, bo tutaj czekają Was naprawdę piękne rzeczy. No właśnie, że na końcu tej drogi czekają Was piękne rzeczy. No właśnie, kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejsze czytania i równie serdecznie zapraszam Was na moje kolejne czytanie. A również zapraszam na czytania indywidualne. I teraz tak, w sprawie czytań indywidualnych proszę kontaktować się ze mną mailowo. Tego maila znajdziecie pod spodem w opisie, praktycznie pod każdym moim czytaniem. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za wszystkie polubienia, komentarze i subskrypcje. I do usłyszenia w kolejnym czytaniu, na które serdecznie Was zapraszam.